Wyobraź sobie zwykły, codzienny przedmiot. Może to być lalka, obraz, pierścień, rzecz, która na pierwszy rzut oka wydaje się niczym niezwykłym. A teraz pomyśl, że coś w niej żyje. Coś, co obserwuje cię, gdy śpisz. Coś, co budzi lęk, którego nie da się opisać słowami. Czy to możliwe, by przedmioty mogły być nawiedzone? A może to tylko legenda? Dziś odkryjemy dziesięć najbardziej przerażających i tajemniczych przedmiotów, które według opowieści zmieniły życie ich właścicieli w koszmar. Poznaj ich historię, jeśli się odważysz. Rozdział pierwszy. Annabelle. Laleczka, która przynosi śmierć. Annabelle to lalka, która zyskała złą sławę dzięki swoim nadprzyrodzonym zdolnościom. Historia zaczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy młoda studentka pielęgniarstwa Donna otrzymała tę lalkę jako prezent urodzinowy od swojej matki. Początkowo lalka wydawała się zwykłym, niewinnym przedmiotem, ale szybko zaczęła przejawiać dziwne zachowania. Donna zauważyła, że lalka zmieniała pozycję. Raz siedziała na kanapie, innym razem stała w innym pokoju. Potem sprawy zaczęły się pogarszać. Na lustrze pojawiały się wiadomości zapisane krwią, a lalka zdawała się wywoływać u swoich właścicieli strach i poczucie zagrożenia. Po skontaktowaniu się z medium, Donna dowiedziała się, że w lalce mieszka duch małej dziewczynki o imieniu Annabelle, która zginęła w tragicznych okolicznościach. Jednak badacze zjawisk paranormalnych Ed i Lorraine Warrenowie odkryli, że za Annabelle kryje się coś znacznie bardziej złowrogiego – demoniczna istota, która manipulowała właścicielami, by przejąć nad nimi kontrolę. Dziś lalka znajduje się w specjalnej, zabezpieczonej gablocie w Muzeum Warrenów. Nawet tam zwiedzający odczuwają dziwne uczucie niepokoju, a niektórzy twierdzą, że słyszą szepty w jej obecności. Rozdział drugi. Obraz płaczącego chłopca. Klątwa ognia. Obraz płaczącego chłopca jest dziełem włoskiego malarza Bruno Amadio i był masowo produkowany w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Przedstawia smutnego chłopca z łzami spływającymi po policzkach. Niewinna scena szybko zyskała mroczną reputację. W latach osiemdziesiątych brytyjskie media zaczęły donosić o dziwnych pożarach domów, w których odnaleziono ten obraz. Co zaskakujące, obraz był jedynym przedmiotem, który przetrwał w ogniu w nienaruszonym stanie. Strażacy zauważyli ten wzorzec i zaczęli podejrzewać, że obraz może być w jakiś sposób powiązany z tragediami. Legendy głoszą, że malarz uchwycił na płótnie duszę chłopca, który zginął w ogniu, lub że obraz został przeklęty, by przynosić nieszczęście każdemu, kto go posiada.
Czy to możliwe, że jeden z najbardziej znanych dzieł sztuki masowej jest nośnikiem klątwy? A może to tylko zbieg okoliczności? Rozdział trzeci. Krzesło śmierci z Bu... z Busby. Historia krzesła Busby'ego sięga osiemnastego wieku. Thomas Busby, właściciel tawerny w Thirsk w Anglii, został skazany na śmierć za zamordowanie swojego teścia. Przed egzekucją zażądał, by mógł usiąść po raz ostatni na swoim ulubionym krześle. Tuż przed śmiercią rzucił klątwę, przysięgając, że każdy, kto zasiądzie na tym krześle, umrze w krótkim czasie. W ciągu lat historia klątwy zyskała na wiarygodności. Setki osób, które odważyły się usiąść na krześle, zginęło w wypadkach lub zmarło nagle. Niektóre z tych zgonów są dobrze udokumentowane, co sprawia, że legenda wydaje się bardziej przerażająca. Dziś krzesło jest przechowywane w muzeum i zawieszone na ścianie, aby nikt nie mógł na nim usiąść. Czy klątwa Busby'ego naprawdę działa? Czy to tylko zbieg okoliczności? Historia tego krzesła nadal przyciąga miłośników tajemnic i grozy. Rozdział cztery. Lustro plantacji Myrtles. Portal do zaświatów. Plantacja Myrtles w Luizjanie to jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Stanach Zjednoczonych. W jej centrum znajduje się lustro, które od lat budzi przerażenie. Według miejscowych legend w tym lustrze uwięziono duszę Sary Woodruff i jej dzieci, które zostały zamordowane na plantacji. Goście twierdzą, że widzą w odbiciu twarze zmarłych i odciski rąk dzieci. Co więcej, niektórzy relacjonują, że ich odbicia wydają się poruszać niezależnie od ich ruchów, jakby coś obserwowało ich z innego świata. Eksperci od zjawisk paranormalnych sugerują, że lustro może działać jako portal między wymiarami. Ale czy to możliwe, by zwykły kawałek szkła mógł utrzymywać duszę w wiecznym uwięzieniu? Rozdział piąty. Skrzynia dybuka. Duch, który nie znajduje spokoju. Skrzynia dybuka to jeden z najbardziej przerażających nawiedzonych przedmiotów. Historia zaczyna się od aukcji, na której kupujący nabył starą skrzynię na wino. Wkrótce zaczął doświadczać koszmarów i dziwnych zdarzeń, nieprzyjemnych zapachów, przewracających się mebli i nagłego uczucia przytłaczającego smutku. Legenda mówi, że skrzynia zawiera dybuka, ducha, który nie znalazł spokoju po śmierci. Właściciele skrzyni relacjonują, że doświadczenia z nią związane są tak przerażające, że nikt nie chce trzymać jej zbyt długo. Dziś skrzynia znajduje się w prywatnej kolekcji, a badacze zjawisk paranormalnych wciąż próbują odkryć jej tajemnicę. Czy to naprawdę nawiedzony przedmiot, czy może tylko efekt autosugestii? Rozdział szósty. Bliźniaczki z wiktoriańskiej szafy.
Ta historia zaczęła się w opuszczonym domu w Anglii, gdzie odkryto starą wiktoriańską szafę. W jej wnętrzu znajdowały się dwie identyczne porcelanowe lalki. Początkowo wydawały się zwykłymi zabawkami, ale szybko zaczęły budzić grozę. Świadkowie opowiadają, że lalki zmieniały swoje pozycje, a w ich obecności słyszano dziecięce szepty i śmiech. Właściciel domu, który zabrał je do siebie, relacjonował, że każdej nocy czuł, jakby coś obserwowało go z ciemności. Po kilku miesiącach lalki zostały sprzedane kolekcjonerowi, który również doświadczył dziwnych zdarzeń. Dziś bliźniaczki z szafy pozostają jedną z największych tajemnic wśród nawiedzonych przedmiotów. Czy rzeczywiście kryją w sobie dusze zmarłych dzieci? Czy może to tylko nasza wyobraźnia?